Jak będzie wyglądać szkoła przyszłości? Wiemy, z czego wynika obraz dzisiejszej szkoły. W uproszczeniu z pomysłu zrodzonego przed ponad dwustu laty w nieistniejącym dziś państwie, które nazywaliśmy Królestwem Pruskim. Dziś państwo to już nie istnieje. Szkoła zaś z niewielkimi zmianami wciąż funkcjonuje według tego modelu, a my przez wieki przyzwyczailiśmy się do niego. Okazuje się jednak, że jest to model mało skuteczny, a dodatkowo dość opresyjny dla dzieci. Mówiąc wprost, model pruski w wielu punktach nie respektuje ani praw dziecka, ani praw człowieka. Powoli dojrzewamy zatem do zmiany. Na czym powinna opierać się ta zmiana? Szkoła, jaką mamy, oparta jest na przekonaniach społecznych i interesach politycznych. Szkoła przyszłości powinna opierać się, w moim przekonaniu, na wiedzy naukowej. Przed dwustu laty o rozwoju człowieka nie wiedzieliśmy prawie nic. Dziś wiemy, dzięki nauce, bardzo dużo. Wiemy na przykład, jak rozwija się ludzki mózg, co sprzyja uczeniu się, co ma znaczenie dla wczesnej socjalizacji. Tej wiedzy jest naprawdę bardzo wiele. Jeśli dziś mielibyśmy zbudować szkołę od nowa, nie w oparciu o przekonania, lecz o wiedzę naukową właśnie, jej obraz musiałby się bardzo mocno zmienić. Jak zatem może wyglądać szkoła przyszłości? Opisuję to w mojej książce, która nosi tytuł Szkoła od nowa. Nie znajdziesz jej w popularnych księgarniach internetowych. Możesz ją za to kupić na mojej stronie szkoła od nowa kropka edu kropka p l, do czego serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia.